Czekaj, zaraz, za chwilę.
Czekaj,
Albo na schodach. Na schodach może, co?
Czy tutaj?
Z dziada pradziada, z ojca na syna, na stadion idziesz, za tobą brat. Ojczyzna, honor, polska drużyna, piłkarskie święto obiega świat.
Na całym globie czas stanął w miejscu, biało-czerwone barwy już masz.
Do boju orły, dziś po zwycięstwo, wołajmy głośno, mecz będzie nasz. Cały naród woła, Polska, Polska gola. Walczymy o wszystko, o wygrany smak. Nigdy nie ustawaj, strzelaj, graj, podawaj. Walczymy do końca, to Polaków znak.
Słowiańska aura znów na trybunach, bo biały orzeł dziś wznosi się.
Polska drużyna to nasza duma, my dobrze wiemy, jak doping nieść.
Stajemy dzisiaj w jednym szeregu, wszystkich kibiców taki jest los. A od Podhala do Kołobrzegu dumnych Polaków niech niesie głos.
Cały naród woła, Polska, Polska gola. Walczymy o wszystko, o wygrany smak. Nigdy nie ustawaj, strzelaj, graj, podawaj. Walczymy do końca, to Polaków znak. A kiedy przyjdą chwile słabości,
moment zwątpienia, porażki, ból, polscy kibice są w gotowości.
Od brzegu morza po szczyty gór. Cały naród woła, Polska, Polska gola. Walczymy o wszystko, o wygrany smak. Nigdy nie ustawaj, strzelaj, graj, podawaj. Walczymy do końca, to Polaków znak. Cały naród woła, Polska, Polska gola. Walczymy o wszystko, o wygrany smak. Nigdy nie ustawaj, strzelaj, graj, podawaj. Walczymy do końca, to Polaków znak.
Stojącej. Przed nami hymn Polski, Mazurek Dąbrowskiego. Ladies and gentlemen, please remain standing for the national anthem of Poland.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękuję bardzo.
Ja wysiadamy. 30?
Tak, nie?
To gdzie masz to 30? 31? To dawaj 30. To jedziemy na 30. Kurwa, ale zapierdala, nie? <laughs> Nie czuć tego tak. Wtedy mi się wydawało, że tak kurwa podnosiła ten. A jakbyśmy dali na 31? Ciekawe, co tam jest, kurwa. Że burdel jakiś. Dobra, idziemy.
Po walkach znamy porażek smak. W smutku przetrwamy, pucharu brak. Z orłem na piersi wspieramy was. W końcu nadejdzie wygranej czas.
Biało-czerwony wulkan wybucha, tam Polska wierzy i ufa. Pokażmy światu pazurek, niech zabrzmi polski mazurek. Kibice wasi z zachodu, północy, południa i wschodu w jedności razem czuwają i z dumą was oglądają.
Dla polskich marzeń, uczuć i serc, atakiem wiary zwycięstwu lżej.
Będą w dni chwały, radości łez, szampańskim balem uczcimy grę. Biało-czerwony wulkan wybucha, tam Polska wierzy i ufa. Pokażmy światu pazurek, niech zabrzmi polski mazurek. Kibice wasi z zachodu, północy, południa i wschodu. Kibice, południa i wschodu jedności razem czuwają i z dumą was oglądają.